Dlaczego?
S równa się V0t plus at kwadrat na 2 w ruchu jednostajnie przyspieszonym. Dobra, żeby wyjaśnić sobie ten fenomen, cofniemy się do podstawówki, gdzie zarzucani byliśmy wzorami na ruch jednostajny. Wówczas V równe było S na T, czyli prędkość definiowaliśmy sobie jako drogę przebywaną w czasie.
Ok.
Jeśli przekształcimy sobie ten wzór obustronnie mnożąc przez t, żeby otrzymać po prostu s, to dowiemy się, że S równe jest V razy t. Teraz, jeśli rozrysujesz sobie wykres prędkości od czasu w ruchu jednostajnym i porównasz to sobie ze wzorem, który przed chwilą zapisaliśmy, to możesz zorientować się, że droga to nic innego jak tak naprawdę pole pod wykresem prędkości od czasu. Patrz, masz tutaj taki ładny prostokąt, tak? Wzór na pole prostokątu to A razy B. Tutaj za A podstawiasz V, za B podstawiasz T i siedzi. Teraz zadziałajmy sobie w drugą stronę i spróbujmy wyprowadzić ten szukany wzór na podstawie wykresu w ruchu jednostajnie przyspieszonym. Tym razem pod wykresem układa nam się trapez. No to nie pozostaje nam nic innego, jak skorzystać sobie po prostu ze wzoru na jego pole i podstawić odpowiednie wartości. Teraz V1 zamienimy sobie sprytnie na delta V plus V0, przy czym delta V to jest po prostu zmiana prędkości na przestrzeni całego tego ruchu. Przyprawimy to sobie delikatnie algebrą i voilà, otrzymujemy wzór zapisany na początku.